Karpia.
Zależy od wielu czynników. Począwszy od jakości wody, w jakiej te ryby są hodowane, poprzez paszę, tak, o której mówiliśmy wcześniej, że to muszą być naprawdę najwyższej jakości zboża i pokarm naturalny wyłącznie. Tak, po proces ten przygotowania odłowu, przygotowania tych ryb przed momentem sprzedaży, tak, zanim one trafią na talerz, muszą być naprawdę przez pewien okres, to jest nasza tajemnica, muszą sobie pływać w czystej wodzie, bez dostępu do podłoża mineralnego. To są specjalne zbiorniki, w których dna są piaszczyste. Wówczas tak przygotowana, sprawiona później ryba naprawdę smakuje wyśmienicie.